Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Konrad, ze mną jest...
Paweł, cześć, witam wszystkich.
I to jest odcinek mega ważny, ponieważ w tym odcinku wybieramy nasze składy, nasze jedenastki na Game Week numer 5. Game Week numer 5, w którym będą ciekawe spotkania, ciekawe mecze, także bez przedłużania zaczynamy od razu i na sam początek idzie defensywa mojego składu. I tutaj mówiąc o defensywie, jestem trochę zmęczony tym, jak Onana się ostatnio prezentował, a jako że teraz ma on ciężki mecz z Brighton, to postanowiłem, że u mnie w bramce będzie nie kto inny jak Turner. Wiem, że teraz tutaj Turner dostaje konkurenta Vlachimodosa bodajże z Benfiki, aczkolwiek liczę na to, że wciąż będzie to wybór numer 1. Wiem, że kibice go uwielbiają. Jeżeli chodzi o Nottingham Forest, początek sezonu bardzo dobry, jeżeli chodzi o wszystkie obrony, które on, że tak powiem, zaprezentował wachlarz swoich umiejętności. Także u mnie na bramce na początku Turner, który będzie mierzył się z Burnley i będzie to mecz domowy. Kolejno w obronie nie ma za wielkich zmian, jest oczywiście Chilwell, który gra z Bournemouth, potem jest Estupinian, który gra z United. Wiem, że United po tej stronie, gdzie gra właśnie Estupinian, czyli tą lewą flanką, dopuszcza do tworzenia okazji przeciwników, więc liczę na to, że może Estupinian tam coś, że tak powiem, zdobędzie, jeżeli chodzi o punkty. No i obok Estupiniana trzecim obrońcą jest oczywiście Udogie, który odpoczął sobie podczas tej przerwy reprezentacyjnej, bo na reprezentację nie pojechał ze względu na grypę czy tam jakieś przeziębienie, a grają też mecz z Sheffield United, mecz domowy, więc jeżeli tutaj nie będzie przynajmniej czystego konta, to będę naprawdę zawiedziony. A teraz Paweł, ty, jak powiedz mi prezentuje się twoja obrona?
Wiesz co, z bramkarzem bardzo podobnie mam, ponieważ mam tych samych bramkarzy i nie wierzę już w czyste konta United, wyleczyłem się z nich. No i tak samo jak u ciebie, wchodzi u mnie Turner, Onana sobie odpocznie, ponieważ no szczerze nie widzę czystego konta z Brighton, a już w meczu z Sheffield z Burnley prędzej, tak mi się wydaje. Dodatkowo jakieś save'y, dlatego Turner jest moim wyborem na tą kolejkę. No i idąc teraz od waszej lewej strony, Chilwell gra z Bournemouth. Myślę, że więcej nie trzeba tu mówić. Podstawowy zawodnik w dalszym ciągu, ofensywny. Bournemouth, mam nadzieję, że nie jest najlepszą defensywą w lidze, dlatego liczę na to, że jakieś wreszcie punkty przyjdą. Czy to przez asystę, czy może jakiegoś gola. Następnie jest Estupinian, tak jak chyba u ciebie. No i tutaj bardzo podobnie United nie trzyma tych czystych kont. Liczę na to, że Estupinian będzie mógł sobie właśnie tą lewą stroną śmigać i jakąś asystę dorzuci.
No i trzecim moim wyborem, i tutaj jest, myślę, że na razie kontrowersyjnie, ale jest to Gabriel. Ponieważ chyba wrócił do składu Artety wreszcie, po trzech w sumie kolejkach wrócił do składu. Jest to oczywiście spowodowane kontuzjami w obronie, w defensywie Arsenalu, ale możliwe, że będzie grał. I teraz tak, ja już zacznę w tym momencie właśnie moje plany transferowe na tą kolejkę, ponieważ zastanawiam się nad tym, czy jednak tego Gabriela w pewnym momencie albo w tej kolejce, albo w następnej, ale wydaje mi się, że w tej przetransferować i zamienić go na Trippiera. Ponieważ, tak jak już wspominałem właśnie w odcinku wildcardowym, Trippier i Newcastle w ogóle zaczynają się bardzo, bardzo, bardzo ciekawe kolejki.
Okej.
Tak naprawdę teraz mieli bardzo ciężkie te 4. Teraz jest chyba 6-7 kolejek, które naprawdę warto targetować. Dodatkowo każdy wie, że Trippier jest maszyną do zdobywania bonusowych punktów i dodatkowo te statystyki cały czas wyglądają bardzo dobrze. Jedyną obawą moją na ten moment jest to, że Newcastle zaczyna za niedługo grać w europejskich pucharach i bardzo możliwe, że zobaczymy tam rotację. Tylko tak, wydaje mi się, że Trippier jest zbyt ważnym zawodnikiem na ten moment dla Newcastle, żeby ta rotacja go albo dotknęła, albo żeby ona była na tyle znacząca, żeby Trippiera nie transferować do swojego zespołu. Ale wszystko też zależne będzie od powiedzmy takich przecieków przed kolejką w sobotę i wtedy będę podejmował decyzję, ale na pewno jest to jeden z moich pomysłów na tą kolejkę.
Jadąc z pomocą, u mnie na początku jest Foden, grają z West Hamem i liczę na to właśnie, że Foden wystąpi w tym spotkaniu. Jeżeli on nie zagra, to mi będzie naprawdę przykro, bo wiemy, że właśnie jeżeli chodzi o City, no to tych zawodników tam w pomocy z powrotem jest coraz więcej, bo oczywiście Foden w sumie grał zazwyczaj takiego lewego skrzydłowego, potem został gdzieś tam trochę bardziej do środka przesunięty trochę, żeby pokowerować za Kevina De Bruyne, potem jeszcze troszkę tam może bardziej w głąb. No a mamy teraz właśnie Mateusza Nunesa, który przyszedł, mamy też Doku, mamy Grealisha, mamy Bernardo Silva, który wraca z kontuzji, więc jeżeli chodzi o tą pomoc, robi się ciasno. Nie mówię, że żałuję tego transferu, bo na pewno nie. Foden strzelił bramkę podczas przerwy reprezentacyjnej, więc liczę na to, że Pep po prostu da mu szansę zagrać. A co będzie w przyszłych kolejkach, to się okaże. Kolejny obok niego na razie mam Mbeumo, zastanawiam się właśnie, czy by go może nie zamienić na kogoś z ławki, ale raczej go zostawię. Przekonuje mnie na pewno to, że jednak te karne ma i że Newcastle tych czystych kont nie trzyma. Widziałem taką statystykę, że Newcastle nie miało chyba czystego konta od 22 spotkań, jeżeli chodzi o mecze, które ostatnio rozegrali, więc całkiem śmiesznie, bo oczywiście właśnie Newcastle się kojarzy z takim klubem, który jednak te czyste konta trzyma. No w tamtym sezonie właśnie myślę, że też była to zasługa głównie tego, że Trippier dawał punkty ofensywne. No ale okej, mamy tego Mbeumo, na razie raczej tutaj zostanie, tak jak powiedziałem. Obok niego jest Eze, który w ostatniej kolejce wreszcie zrobił jakieś punkty, spadł mi strasznie na wartości, więc no to jest zdecydowany minus, ponieważ tam 200-300 tysięcy na nim straciłem spokojnie, także lipa. No ale to jest pożegnanie z Eze oficjalne. Bardziej nie dlatego, że już go muszę wyrzucić, chociaż też, ale po prostu potrzebuję mieć Maddisona. Po pierwsze, Maddison to jest zawodnik, którego lubię i zawsze mam, wiecie, taki bias trochę w jego stronę, że okej, fajnie byłoby mieć tego zawodnika jednak u siebie w FPL-u. Kolejno, no jest jednak tą centralną postacią Tottenhamu, generuje świetne liczby i po prostu trzeba go mieć, zanim jeszcze pójdzie wyżej jego cena, bo już jest to 7,8 miliona, a być może jeszcze przed rozpoczęciem Game Weeku 5 będzie 7,9, więc też, żeby się trochę ustrzec przed tymi zmianami cen, to jest mój planowany transfer, który na 99,9% się stanie, o ile tam jakaś nie pojawi się kontuzja, a miejmy nadzieję, że nie. Krzyżuję palce, żebym tutaj nie wykrakał. Obok niego oczywiście Saka, też bez żadnych zmian, to jest tak naprawdę safe pick właśnie Arsenalowy. Z Evertonem spotkanie może być ciężkie na wyjeździe. Już też mówiłem właśnie w odcinku wildcardowym, że generalnie Arsenal średnio sobie radzi na Goodison Park. Ostatnie 5 spotkań bez wygranej, same remisy i porażki. No, ale wciąż myślę, że Saka to dobry właśnie wybór długofalowo też. No i oczywiście ma karne, jakiś karny może się przytrafić, więc wtedy Saka, mam nadzieję, do niego podejdzie, a nie odda go komuś innemu. No i Salah. Salah, który jest trochę taką sakwą pieniędzy w moim teamie tak naprawdę, bo mógłbym mieć wiele, gdyby właśnie nie Salah, jeżeli chodzi o innych zawodników, bo 12,5 miliona się właśnie kisi na pomocy u mnie, no ale na razie Salah powiedzmy dowozi stabilnie, nie robi nic takiego ponad normę. Trochę mu z tego, że tak powiem, uszczypnął Darwin, bo Salah mu wykreował 2 albo 3 big chances, a Darwin ani, no jedną tylko tak naprawdę z tych zamienił na gola. I liczę na to, że jednak ze słabym Wolves pokaże się z dobrej strony. Też widzę, że wiele stron przewiduje, że będzie to albo pierwszy, albo drugi najbardziej punktujący zawodnik w Game Weeku numer 5. Więc tak się generalnie prezentuje moja pomoc. Jeden transfer na pomocy, czyli James Maddison. I teraz oddaję głos Tobie, Paweł.
No dobra, więc u mnie, zaczynając od właśnie lewej strony, jest u mnie James Maddison, który już jedną kolejkę w moim zespole spędził. I tak jak powiedziałeś, jest to jakby taki focal point, jest to, wiesz, centralna postać na boisku. Wszystkie piłki przechodzą przez niego. Gra z Sheffield, więc wydaje się, że jest to bardzo ciekawy dla niego mecz. Następnie jest to Bukayo Saka. No i tutaj ciężko jest mi jakby Mogłem się zastanawiać, czy nie lepszy by był na przykład Odegaard czy Martinelli, no ale z drugiej strony jakby to nie jest transfer, którego bym chciał w tym momencie zrobić, ponieważ to jest tylko strata transferu, więc Saka zostaje na kolejny game week. Następnie jest Rashford. No i tutaj myślę, że bardzo podobnie. Gra w tym momencie na lewej stronie. Højlund wydaje się, że wszedł do zespołu i będzie tą dziewiątką. Dlatego Rashford będzie grał po tej swojej lepszej stronie, na lewej stronie. I liczymy na to, że wreszcie się trochę otworzy i trochę tych punktów zrobi. Czwartym wyborem u mnie w pomocy jest tam Mbeumo. No i teraz przechodzimy do Fodena. I tutaj mam pewien pomysł, ponieważ stać mnie prawie idealnie na to, żeby Fodena przetransferować na Sona. Czytałem opinię, był na Twitterze taki wątek fana Celticu, gdzie właśnie ten fan Celticu bardzo tutaj właśnie mówił, że Postecoglou tak naprawdę nie zmienia. Jak już coś zadziałało, to on tego nie zmienia i przewiduje, właśnie ta osoba przewidywała, że Son jednak będzie startował jako ta dziewiątka. No i co? Należy chyba przejść teraz do ataku i pozwól, że zacznę, ponieważ tutaj dużo nie będę chyba mówił. Zaczynając od Nicolasa Jacksona. Ogólnie Nicolas Jackson jest w moim mniemaniu trochę takim Darwinem tamtego sezonu. Ma bardzo dobre liczby, dochodzi do sytuacji, ale spektakularnie je marnuje. Ale no, nawet właśnie dla samych liczb po prostu muszę go zostawić i na kolejkę piątą na pewno u mnie jeszcze w zespole pozostanie. I ostatnim wyborem jest to Haaland oczywiście, Haaland z opaską kapitańską. Tutaj nie będę kolejny raz nic tłumaczył.
Tak, ale jeszcze tutaj dodam do twojego Jacksona, nie wiem, czy to na pocieszenie, czy nie. Teraz tak sobie patrzę na statystyki, na non-penalty expected goals i powiem ci, że w top 5 zawodników jest czterech napastników, jeden pomocnik. Tym pomocnikiem jest Bowen, ale jeżeli chodzi o tą statystykę, to przoduje właśnie Jackson 3,32 non-penalty expected goals, tymczasem jeden tylko gol strzelony.
Mhm. Tak. Tak.
Drugi w ogóle jest Haaland, który ma 3,06, a tylko w poprzednim meczu strzelił hat-tricka, więc to też wiele mówi, ale dość statystyk. U mnie oczywiście na ataku klasycznie Haaland, no i prawdopodobnie Haaland będzie u mnie kapitanem. Wice będzie raczej Salah, aczkolwiek bardzo mnie kusi, żeby jednak tego Salaha też dać na kapitana. Wiem, że to się może tragicznie skończyć, ale naprawdę no bardzo tutaj po prostu mam na myszce cały czas przygotowany klik, żeby tylko tego Salaha zmienić. No i obok Haalanda mam João Pedro, który jest takim Moim przekleństwem, jeżeli chodzi o ten zespół, tak naprawdę, dlatego że chciałem się już go dawno pozbyć, ale w Brighton no, zdarzyły się kontuzje. Najpierw chyba Enciso, potem Welbeck i jeszcze teraz Ferguson również w aplikacji świeci się na żółto, aczkolwiek powinien zagrać. Więc bardzo jest to prawdopodobne, że jednak João Pedro znowu wystąpi w podstawowej jedenastce, a czeka ich właśnie Leeds United, które no, traci też te bramki i nawet takie właśnie Nottingham Forest wcisnęło im dwa gole, więc jest duża szansa, że tego João Pedro zostawię. Też mój budżet jest ograniczony, mam te ruchy trochę takie nie za wielkie, jeżeli tak mogę to określić. Jedynym tak naprawdę ruchem, który mógłbym zrobić, to jest sprzedaż João Pedro i zastąpienie go Morrisem, który teraz gra z Fulham. Kolejna kolejka też nie jest zła, no i potem ma double game week. Double game week z Evertonem i nie z Bournemouth, tylko z Burnley. Więc też to byłby jakiś pomysł, aczkolwiek jest też duża szansa, że po prostu drugi transfer sobie zostawię i w kolejnym tygodniu będę miał znowu dwa transfery do dyspozycji. Nad ławką się chyba zbytnio nie będę tutaj rozwodził. Wszystko możecie zobaczyć. Jedynie tam miejsca się pozmieniały, bo pierwszy będzie Archer, a drugi będzie Botman. U ciebie na ławce chyba dosyć też tak nudnie, nie? Można by powiedzieć.
Tak, masz rację. No, Onana jako bramkarz, to już wiecie. Jedynym ciekawym zawodnikiem, którego mam, to jest Henry, Rico Henry, który jest na pierwszym miejscu na ławce. Później jest Mubama i Beyer z Burnley. No i co? Tym sposobem dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Wy już znacie nasze składy, nasze plany na Game Week 5. A my zapraszamy Was do podzielenia się waszymi opiniami, waszymi planami w komentarzach oraz na naszym Twitterze, do którego link znajdziecie w opisie. My się żegnamy i do zobaczenia. Cześć!